Po pierwsze kroki, których myśmy dokonali w celu największej, w celu wsparcia ludzi rodzin w największej biedzie, największych problemach. Po pierwsze nie kontynuowaliśmy umowy y, zawartej przez poprzedni rząd z Międzynarodowym Funduszem Walutowym. Ponieważ ich wymaganiem było y, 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 zabranie. Od tamtych, od tych najbiedniejszych warstw, te wsparć, e, bez których nie daliby sobie już rady. Szemmem, fjellem, nagy, e, zzegedte, montokra, akit, akit a na odwrót wręcz wy, e, Ustanowiliśmy takie podatki, które uderzą w takie instytucje, które przez y, czas kryzysu dalej się wzbogacały. Banki na przykład, banki y, mają teraz specjalny podatek bankowy, Bank podatki obłożone na instytucje komunikacyjne, także firmy świadczące usługi w dziedzinie gazownictwa i elektryczności. A także wielkie sieci handlowe. Przez to może staje się jasne, dlaczego Węgry ostatnimi czasy były tak silnie atakowane jak nigdy przez poprzednie 20 lat. Także została.

Także zostało mocno podkreślone, że jeśli ktoś od wspólnoty dostanie wsparcie, za to w zamian musi coś tej wspólnocie dać. Jeden z przykładów: zmieniliśmy zasady zasiłku rodzinnego. Mianowicie odbierano, czy odbierze się zasiłek, prawo do zasiłku rodzinnego tym, którzy, których dzieci nie chodzą do szkół, czyli powyżej 50 godzin nieusprawiedliwionych godzin mają w szkole. Dostaną zasiłek rodziny z powrotem, tylko wtedy, jeśli dziecko zacznie znowu do szkoły chodzić. Ale nawet w tym przypadku nie w, w pieniądzu, tylko w dobrach potrzebnych do życia. Przez to stało się, że umijanie szkoły spadło o połowę przez ten jeden rok. Jest to w interesie właśnie tych dzieci, którzy, które nie mogłyby wyjść inaczej z głębokiej biedy.

Oczywiście nie tylko najbiedniejszych musimy wspierać, ale także musimy umocnić klasę średnią, która zawsze daje największą część podatków państwu. Jest to przede wszystkim powodowane zmianą polityki podatkowej.

W zasadzie nie płaci podatku ta rodzina. Przyznajemy, uznajemy przez to, że dziecko jest dobrem wspólnym. Jest to dobro dla całej wspólnoty.

Innym krokiem było ulga, udzielenie ulgi dla przedsiębiorstw, które przyjmują po urlopie wychowawczym kobiety. Ulga taka przysługuje nawet po przyjęciu dwóch matek.

Taka, tak, tak więc polityka prorodzinna ma gospodarcze wątki, oczywiście ma ustawowe, ale także i pewien symboliczny wymiar, którego musieliśmy dokonać. Jeden z tych wymiarów to jest próba zmiany

zdjęcia rodziny z jednym dzieckiem, lecz z dwójką, albo nawet trójką, czwórką.